Dzień dobry Państwu. W styczniu obchodzimy szczególne dwa dni, jedyne takie w roku. To święto babci i dziadka. Mamy nadzieję, że żadne z wnucząt o tym nie zapomniało. Z tej okazji w imieniu uczniów naszej szkoły składam wszystkim babciom i dziadkom najgorętsze życzenia. Do życzeń dołączamy piosenkę Żółte kalendarze.
Czy znasz morza brzeg bez poszumu fal? Czy znasz rzeki nurt, co nie płynie w dal? Czy znasz? Jeśli nie, to dlaczego chcesz zatrzymać prąd rzek, szum fal, twoje łzy, mój płacz? Żal nic tu nie pomoże, łzy twoje i mój płacz. Nikt nie uciszy morza, nie zatrzyma biegu fal. Czy znasz taki wiatr, co w bezruchu trwa? Czy znasz taką noc, która nie ma dna? Czy znasz taki dzień, co nie kończy się zmierzchaniem, gdy sen ma przyjść, słyszę znów twój głos. Wróć do krainy marzeń, gdzie zawsze wiosna trwa. Spal żółte kalendarze, żółte kalendarze spal. Wróć do krainy marzeń, gdzie zawsze wiosna trwa. Spal żółte kalendarze, żółte kalendarze
Święto babci i dziadka to dzień niezwykły, nie tylko dla dzieci, ale przede wszystkim dla dziadków. To dzień pełen uśmiechów, wzruszeń, łez radości. Wasze święto inspiruje do wspomnień tego, co już za nami. To również okazja obejrzenia swoich kochanych wnucząt. Nie tylko w roli uczniów, ale aktorów i piosenkarzy.
Dzisiaj jest.
Dzisiaj jest Dzień Babci i święto serducha. O tym dniu pamięta każdy wnuczek i wnuczka. My, wasi wnuczkowie, również pamiętamy i, życzen- i naszym najbliższym życzenia składamy.
Życzymy ci, życzymy ci, babciu, samych dni słonecznych, pogodnych, wesołych, takich jak ten wierszyk, żebyś nie miała nigdy żadnych zmartwień, by się spełniły każde z twoich pragnień, żebyś się czuła co dzień jak królowa i by cię o nic nie bolała głowa.
Babcia moja kochana, babcia jak druga mama. Nie ma lepszego lekarstwa na bóle, niż gdy mnie babcia przytula czule. Babcia się troszczy, lubi rozpieszczać. Jak zacznie karmić, nie może przestać. I babci nie można nikim zastąpić, więc trzeba ją cenić i pochwał nie skąpić.
Kochana babciu, w dniu Twojego święta życzę Ci, żeby Twoja buźka była zawsze uśmiechnięta i żeby kochały Cię Twoje wnuczęta. Życzę Ci dużo zdrowia i radości, i zdrowe były zawsze Twoje kości, żeby słonko zawsze Ci świeciło, żeby Twoje serduszko się nigdy nie smuciło i żeby Ci ręce do dwudziestego starczyło i żebyś żyła sto lat, tak długo jak będzie trwał świat.
Babcia to są miłe ręce, książka, herbata słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla lalki i szarlotka. Babcia to bajka, której nie znamy, pudełeczka, perfumy, włóczka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem jej wnuczka.
Dziadku mój kochany, jesteś plasterkiem na rany. Rozpieszczasz mnie i wspierasz, uczysz, jak dobro wybierać. Znasz wiele historii ciekawych i uczysz pradzieje zabawy. Zabawny w tym jesteś na dokładkę. Dziękuję, że jesteś moim dziadkiem.
Babcia to mi najdroższa osoba i choć wie, co znaczy choroba, ja pomagam jej i smutek ucieka. Kochana babuniu, w dniu twojego święta bądź zawsze z nami bardzo uśmiechnięta.
Na ciebie zawsze można liczyć. W dniu dziadka chcę ci życzyć dużo zdrowia i siły do życia. Jest jeszcze tyle do odkrycia i do zrobienia. Niech zdążą się spełnić twoje wszystkie marzenia.
Jeszcze śpi cały dom. Tata śpi.
Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Śpiewając idź przez życie, rozkwitaj jak ten kwiat, przy dobrym apetycie i w zdrowiu sto lat. Pieniądze szczęścia nie dają, być może, lecz kufereczek, stóweczek, daj Boże. Wakacji w Złotym Brzegu, podróży morskiej też. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego, czego chcesz. Ludzie nienawidzą się nawzajem, taki już niedobry świat. Dla mnie w restauracji czy w tramwaju każdy człowiek jest jak brat. Życzliwości w piersiach tyle ma się, że aż ona kipi wprost. Nawet kiedy w lustro spojrzę czasem, myślę sobie, miły gość. Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Roboty nie za wiele, choćby przeleciał czas, w tygodniu trzy niedziele, to norma w sam raz. Pieniądze szczęścia nie dają, być może, lecz kufereczek, stóweczek, daj Boże. Segmentu rodzinnego i czterech kółek też. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego, czego chcesz. Wszystkiego, czego chcesz.
Jeszcze śpi cały dom, tata śpi i dzieci śpią, a na stole już jest chleb pachnący i mleko też. Nasza babcia ukochana już od wczesnego rana bardzo pysznie robi ten rosół z cienkimi kluskami, czerwony barszcz z uszkami, pierogi z kapustą i grzybami i placuszki z jabłuszkami, lody, torty i pączusie, niech najedzą się wnuczusie.
W ogródku mojej babuni śmieją się astry i róże, a my dobrze wiemy, że babcia jest jedną z najmilszych wróżek. Gdy babcia piecze nam ciasto, skradamy się na paluszkach, a potem je zjadamy ze smakiem do ostatniego okruszka. Lubimy siedzieć przy oknie, gdy dzień już powoli gaśnie. Babcia tak pięknie czaruj, czaruje i opowiada baśnie. Albo siadnij koło dziadka, dziadek ci opowie, jak gdzieś za górami żyli raz królowie, jak ktoś na szklanej górze tęskniła księżniczka, jak ktoś smacznie mieszkał w chatce z piernika. A jeżeli będziesz miał szczęścia, chociaż troszeczkę, dowiesz się, jak dziadek poznał swą żoneczkę.
Moja babcia jest niezwykła, połączenie babci z wróżką. Zawsze w najtrudniejszych chwilach wspomaga mnie swoją różdżką. Babciu moja ukochana, ty pomimo, że zmęczona, zawsze wspierasz mnie w trudnościach. Cierpliwa i zadowolona. Mój dziadek Edek śpi ode mnie dłużej, bo już dawno jest na emeryturze. Lecz gdy się zbudzi, wcale się nie nudzi, tak jak nudzę się często ja. Mój dziadek Kazik ma zdolności duże i ciągle mu brakuje dnia. W piecu napali, Fiata nam naprawia, potem z babcią o zdrowiu porozmawia, o coś zapyta, gazetę poczyta, bo umie lepiej czytać niż ja.
Bardzo kocham moją babcię, bo nie wiem, czy wiecie, jest najlepszą babuleńką na calutkim świecie. Nikt nie znajdzie takiej samej dobrej, mądrej, ukochanej. Pojawia się zawsze, gdy potrzeba i gdyby mogła, uchyliłaby mi nieba. Choć to twoje święto, babciu, moja miła, mam do ciebie małą prośbę. Chcę, byś zawsze taka była. Serce przynoszę ci na laurce i tak ci życzę, babciu miła. Czego chcesz sama, niech ci się stanie, bylebyś tylko szczęśliwa była. Niech nigdy twojego czoła nie zasępi żadna chmurka. Bądź szczęśliwa i wesoła, tak ci życzy córki córka. Babciu moja miła, życzę ci w dniu twego święta, abyś bardzo długo żyła, a ja zawsze będę o tobie pamiętać. Uchwycę z słońca promyczek złoty, co na niebie świeci, jak wstążką nim przywiążę dla babci bukiecik.
Gdy tata w delegacji, a mama jest w pracy, to babcia da kolację na starej srebrnej tacy. Kochamy nasze babcie i dziadków też kochamy. W dniu waszego święta życzenia wam składamy. Bez was smutny byłby świat. Żyj nam, babciu, żyj nam, dziadku, co najmniej dwieście lat.
Gdzieś w hotelowym korytarzu krótka chwila, splecione ręce gdzieś na plaży, oczu błysk, wysłany w biegu krótki list, stokrotka śniegu, dobra myśl, to wciąż za mało moje serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt chłodu ust twych. Deszczowe wtorki, które przyjdą po niedzielach, kropelka żalu, której winien jesteś ty. Nieprawda, że tak miało być, że warto w byle pustkę iść, to wciąż za mało moje serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt chłodu ust, braku słów. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt chłodu ust twych. Odloty nagłe i wstydliwe, niezabawne, nic nie wiedzący, a zdradzony pies czy miś. Żałośnie chuda kwiatów liść i nowa złuda, nowa nić, to wciąż za mało moje Serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd. Nie wybaczy nikt chłodu ust, braku słów. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd. I nie wybaczy nikt chłodu ust twych.
Kto ci opowie o dawnych latach, tych lat naoczny świadek, jak nasz kraj rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek.
Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę, z twoich sukcesów zawsze się cieszy. Kto? No wiadomo, dziadek.
A jak coś spsocisz, jak coś naknocisz, jak trzeba spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek.
Więc wnuki proszą, żeby w kwiaciarniach kwiatów nie chować pod ladę.
Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka, wiwat, niech żyje dziadek.
Hej, hej aniołki, czy wy wiecie, mam najlepszą babcię w świecie, bo już od samego rana dla mnie zawsze jest kochana. Więc jej życzę pomyślności, dużo zdrowia i radości, a życzenia pieczętuję i w policzek ją całuję.
Znam jedną kobietę o sercu gołębia, jej oczy to czysta tajemnic głębia. Przy niej się goi każda narana, taka jest właśnie babcia kochana.
Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest orkiestra, będzie wielka siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, dołem dziadek defilował. Lecz jedno ujrzała, nieomal zemdlała, stratę trzeba było skronie. Dziadek z miejsca zmienił nogę, To ją czas rozpocząć dzieło.
Stanął pod balkonem, huknął jej tak to się zaczęło.
puzonem, no i
Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, ra, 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 ra. Nigdy nic, a tak to się zaczęło. Nigdy nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest orkiestra, dęty jaka siła, bo znów było tak. Mama stała na balkonie, dołem tatuś defilował. Ledwie go ujrzała, nieomal zemdlała, suknia precz się po stronie.
Babcia z miejsca zmienił nogę, poczuł, jak go coś natchnęło.
Stanął pod balkonem, huknął jej
puzonem i podjął dziadka dzieło.
Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, ra, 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 ra. Nigdy nic, a tak to się zaczęło. Nigdy nic,
zwyczajne pa, pa, pa.
Jest orkiestra, dęty jaka siła, lecz ich dzisiaj brak. Próżno bowiem na balkonie czekam, by ktoś defilował, żebym go ujrzała, nieomal mi rano w skronie, żeby z miejsca zmienił
zemdlała, by nogę.
Tak jak tam to się zdarzyło. Stanął pod balkonem, huknął jej i tak, że się zdarzyło.
puzonem
Stanął pod balkonem, huknął jej i tak, że się zdarzyło.
puzonem
Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, ra, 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 ra.
Życzymy wszystkim babciom, życzymy wszystkim dziadkom sto lat!